My teraz robimy w dobrej dzielnicy. Jakeśmy robili na przedmieściach, to się nie opłacało. Mały ruch i same stare albo brzydkie baby. A teraz trafiają się eleganckie w futrach. Jeden zawsze stoi i wypatruje. Jak która idzie, to daje znać. Pamiętam, jak żeśmy kopali przed domem towarowym koło damskiego wydziału albo koło damskiego fryzjera. Kładliśmy raz kabel przed pierwszorzędną restauracją na odpowiedniej głębokości 1,5 metra. To było dobre miejsce. Ale teraz też nie jest najgorzej. Wpadnij kiedy.
Dziękuję. Mam inne możliwości.
A najgorzej było, jak żeśmy kopali koło koszar. Przez 2 tygodnie sami żołnierze.
A twoja żona chodzi do fryzjera?
O, co to nie.
A do restauracji?
A gdzie tam? U nas gotuje się w domu.
To chodzi po zakupy.
No chodzi. Ale u nas w miasteczku nie ma kanalizacji.
Ale koszary są.
No są. Skąd wiesz, że są?
Nie trudno zgadnąć. U nas wszędzie są koszary. To ona chodzi koło koszar.
Kto?
Twoja żona.
Co chcesz mi przez to powiedzieć?
Nic. Skończyłem. Prosimy do stołu!
Ej, a ty byłeś żonaty?
Dwa razy.
To znaczy co?
Rozwiodłem się.
A dzieci?
Jakie dzieci? A, dzieci? Nie. Nie mam dzieci.
To po coś się żenił?
Jak to po co? Z miłości. Dla porozumienia dusz.
No. Wypij.
Twoje. A ty właściwie czemuś się wyniósł?
Co?
Czemuś uciekł z kraju? Źle ci tam było? Miałeś żony mieszkanie na piętrze, w stolicy. Dobrze zarabiałeś, obracałeś się w najlepszym towarzystwie, a tutaj co?
Nie ucieka się do czegoś, ale od czegoś.
No właśnie, ale tam było ci lepiej niż tutaj.